O, jest kurwa, wczytało się gówno jebane. Pierdolę. Chodź szybko, zanim mnie wypierdolę.
Jaka mapa? A.
O, już czuję, że... Już czuję... No chyba z chuja spadliście, kurwa.
Centrum da... Kurwa. Serwer gry w centrum danych Hell.
To?
Chuj. Gramy na Hellu i chuj. Dobra, a gdzie jest kurwa mój skin do Digla?
Pewnie się właduje.
A nie, nie mam, mam ustawiony tylko na CT. Ale to gra jest rozjebana!
No jest, nic z tym nie zrobimy.
Pierdolę na Valoranta, kurwa.
Co ty pierdolisz? Co ty mówisz, kurwa?
Chuju mam.
Co ty mówisz? Aha.
Jestem kupą gówno jebaną, ja pierdolę. No chyba z chuja spadłeś, kurwa jebana.
Przebiegłem, kurwa, przez Mołotowa.
Nice.
<laughs> Nie ma, raczej cię na filmach żadnych nie ma. Tylko co pamiętam.
Jak nie? Jak nie?
A jesteś?
Jest tam gdzieś.
<laughs> KKW.
No, na Hypixelu graliśmy w Murder Mystery.
A, faktycznie.
Co tam jeszcze się znajdzie?
Chyba Among Us był jeszcze.
Among Us. Na live'ach byłam.
Ale live'y są poukrywane, więc kurwa. Nie liczę.
Ale są. Ja bym do nich tak doszła, że już znalazła to. Że mogę wejść.
Raczej nie.
Bo nie są na prywatne. One są takie publiczne.
Są. Nie no, są na prywatną stronę. Przecież nikt nie może na to wejść, bo Jamo kurwa aż tego próbował się raz wjebać.
Zobaczę.
I tylko mi wypierdolił. Daj dostęp, ja chcę sobie pooglądać.
Tak było.
Widzicie?
Ej, kurwa, co ja odkurwiam? Przecież ja mam MP9. Za beczkami obity.
To jest praca.
A zabiłem go?
Nie.
O, rozkurwiłeś go najdem.
Ojciec po to tam nigdzie nie ma.
Kurwa, nie wziąłem.
Ale innych smaków nie pijam, bo to są dwa inne. Jest czerwony, jeszcze jest żółty. Ciemno.
Kurwa. Co to kurwa było? A w ogóle był teraz bug, kurwa, jak możesz mieć tego default kosę w CS-ie, w sensie, że na przykład masz motylka, ale nie masz na nim żadnego skina.
Pierdolisz.
No, że no, bierzesz jakiś randomowy nóż,
No.
to sprzedajesz go Sprzedajesz go, ale tam wystawiasz na rynek albo coś. Tam ci się resetuje i masz znowu nóż, w sensie tego.
O kurwa.
Chyba dostał. Pizdę. I gdzie oni kurwa są? Ja pierdolę, paka jest na... A, bo ty tam też byś.
O.
Ja pierdolę. Jo, kurwa. PPG, kurwa, on się odwrócił od granatu. Nie. To mu się nie uda, kurwa.
Ale to było głupie, kurwa.
To było w chuj.
Ja pierdolę, zjeb.
Myślałem, że to ty padłeś. A.
No, co mówiłeś?
Nic. Ja pierdolę.
Pierdolę. Tylko ja tak umiem zrobić, kurwa.
Ej. Każdemu się zdarza. Ja pierdolę, zjebałem, kurwa, się czaję na niego z dobre kilka sekund, kurwa. Potem debil nie umie, kurwa, na daszek wskoczyć.